Cześć, witam na kanale infouprawa. Robię sobie taki szpaler z hortensji, taki coś a la żywopłot i powiem Wam tak, część osób mnie się pyta, kiedy ciąć hortensję bukietową. Wbrew temu, co niektórzy myślą, mamy wiele rodzajów hortensji. Różnie bywa z tym, czy ciąć, czy nie ciąć hortensję. Jednak hortensję bukietową się tnie. Tnie się ją na wiosnę. Można też ściąć tą, tą hortensję na jesień, jednak lepiej to robić na wiosnę. Jeśli tniemy hortensję przed zimą, no to ta hortensja na zimę jest mniej wytrzymała na mrozy. Co prawda nie powinna nam zmarznąć, ale lepiej nie ryzykować. Dodatkowo kwiaty hortensji bardzo ładnie brązowieją na zimę, przez co są też według mnie dekoracją. Nawet jak spadnie śnieg, to wyglądają na, naprawdę bardzo ładne, ładnie. Dlatego tnijcie hortensję bukietową, nie bójcie się jej ciąć, tnijcie ją nisko, róbcie to wczesną wiosną lub nawet jeszcze jak jest tam zima, w zależności od, od pogody, w marcu mniej więcej. Dzięki Wam za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam. A jeszcze powiem, że wbrew temu, co niektórzy myślą, hortensja bukietowa nie potrzebuje gleby kwaśnej. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam.